Kowal! Czemu ty na B jechałeś mapie?
Przepraszam cię za ten 07.
Wiesz, że na B mapie jechałeś, nie?
Co?
Wiesz, że na najsłabszej mapie jechałeś.
No wiem.
No. Czemu nie zmieniłeś?
No, później już nie było czasu. Ale i tak się dobrze.
No i wsiadłem sobie na Tracera GT i to w końcu jest porządny sprzęt. Lepiej się na nim czuję niż na tej popierdółce siódemce. Ale luz manetce, już bym zaraz to pozmieniał. Ustawiłem mapę A, to jest Tracer GT, czyli z tym innym zadupkiem. Jeszcze zobaczę, co tam słychać u kolegów. Ready? No, to jest GTek. Lecimy. No, w końcu jestem u siebie, kurde. Tu jest quick shifter? O, jest quick shifter, ale mega. Kurde, powiem szczerze, że te modyfikacje, tłumiki i inne rzeczy to jest słaby pomysł. Tak, nie wiem, dojrzewam trochę do tego, że tłumik zawsze, nie wyobrażam sobie motocykla z niewymienionym tłumikiem końcowym. Znaczy do tej pory tak sobie nie wyobrażałem, ale szczerze mówiąc, to na tych oryginalnych podzespołach to jest wszystko tak ładnie zestrojone, że nie ma jakiegoś tam problemu. O, kurde, jak pięknie idzie. No i Tracerek 900, Tracerek 900, poezja, poezja. Porównam go do Triumpha Tigera, którym jeździłem dużo, nowego. I ten Tracer, przez to, że nie ma, ma inne te handbary, nie ma tych wielkich końcówek na kierownicy, ma już zegar TFT, co prawda Triumph ma fajniejszy ten zegar, czytelniejszy, no jest cały wypełniony ten wyświetlacz, a tu jest taki tam zegareczek tylko, ale wystarczająco, no jest trochę naćkane tego przez to, że jest taki mały. Ale powiem szczerze, że kurde, wybrałbym Tracera GT, porównując do Do Triumpha Tigera. Nie dlatego, że Tiger jest zły, Tiger jest genialny, ale Tracerek GT naprawdę tu mam wrażenie, że tą szybę poprawili, bo szyba w Tracerze tym pierwszym była tragiczna, naprawdę kurde tragiczna. Tak jak w tym GT tutaj Tracerze 700 podobnie taka lipa. Ja widzę, że się Kowalowi podoba. <laughs> To będzie następny sprzęt. Trzymaj tą kierownicę tej! <laughs> Trzymaj tą kierownicę ty!
No kurwa masakra!
O, Kowalowi się podoba. Także wracając do Tracerka i porównania do Tigera, to Tiger, tak jak mówiłem, no genialny sprzęt, ale może przez to, że ja znam ten silnik i Yamahę, to jednak w Tigerze ten silnik jest taki grzeczniejszy. Troszeczkę inaczej oddaje moc. A tutaj no, czuję się tak swobodnie, no bo znam ten silnik ze swojej dziewiątki. Widoczność w lusterkach super, te handbary naprawdę nie przeszkadzają, absolutnie tutaj poprawili to, bo w tamtym to była tak szeroka ta kierownica, że to się jechało dziwnie na tym motocyklu. Wąziutko tutaj przy zbiorniku, bardzo wygodna kanapa. No czego chcieć więcej? Quick shifter, naprawdę pasuje mi to. No, quick shifterek naprawdę chodzi genialnie. O, to był piąty bieg. Bo po siódemce to generalnie jak się wsiada na taki motocykl, to jakby się z Mercedesa 200D wsiadło do AMG. Muszę uważać na tych wioskach, bo to... Ale Tracerek mi się podoba. Świetny. Tracer na razie number one. Ponieważ Niken spoko, ale no to jest taka no future. To tak patrzę zupełnie realnie na motocykl. No, super wymyślili, naprawdę świetny motocykl zrobiła Yamaha. Uzbroiła go w ten fantastyczny silnik, który jest tutaj. Także to jedzie, że się można nieźle zdziwić, ale ani to nie wygląda, ani to nie jest mi potrzebne do niczego. A taki tracerek jak ten, no naprawdę widzę, że to jest potencjalnie sprzęt, na który mógłbym zmienić moją dziewiątkę. Dobra, niech się chłopaki nacieszą. W razie czego będę tablice rejestracyjne zbierał. No i ta szyba naprawdę, kurde, robi robotę.
Przez to, że są te handbary, to też inaczej tutaj, ten pęd powietrza na ręce jest skierowany. I jest to rzeczywiście, przynajmniej tak mi się wydaje, że jak będzie zimno, to te handbary dodatkowo jeszcze osłonią przed zimnym wiatrem. Grzane manetki są, więc tam sobie można je włączyć, ale fajne, naprawdę fajne i miałbym, naprawdę długo bym się zastanawiał, jak miałbym siano, żeby kupić nowy motocykl i tutaj miałbym do wyboru GTK Tracera dziewiątkę albo zwykłą dziewiątkę. No pewnie skończyłoby się znowu na zwykłej dziewiątce, ale no kurde, bardzo bym ten motocykl nie jest dużo większy od mojej dziewiątki, a jednocześnie fajny turystyk. No dobra, wyłączę na razie kamerę, bo nic ciekawego i tak nie mam do powiedzenia, więc chłopaków tu trochę ponagrywam. Potem sobie jeszcze muszę wsiąść na MT-10 i tutaj na tenerkę się przejadę. No i z powrotem wsiadłem na Nikena, z racji, że go jako pierwszego brałem, to też oddam osobiście. Jeszcze jedziemy odstawić, bo Poryty musi wcześniej. Znaczy tak się spóźni do pracy, no niestety. Trochę nam zeszło. Radości z jazdy nie było końca. I teraz już dosiadłem z powrotem Nikena, tak jak wspomniałem. Co tu się dzieje? No tam ktoś w lewo skręca. No i mogę podsumować te motocykle, którymi jechałem. Nie jechałem tylko FJ-erą, a trochę też świadomie, bo ciężki motocykl. Na pewno fajnie się prowadzi, ale dobra, już co tam darowałem FJ-erę, może innym razem. Zacząłem od Nikena. No i Niken, skala 1.6. Nikenowi daje, jeżeli chodzi o prowadzenie, to daje 5. Troszkę się ciężko go przerzuca w szykanie, takie szybka zmiana kierunku, to jest dość, no czuć, że masa jest dość duża. Natomiast pewność prowadzenia w tych zakrętach, to wszystko, no jest coś pięknego. Silnik z dziewiątki również. Poza tym motocykl uważam za totalnie bez sensu. Te dwa koła z przodu fajnie są, okej, ale absolutnie do niczego niepotrzebne. No, oczywiście bajerem są totalnym, można takiego Lansa odstrzelić, to wszyscy się za tym oglądają. I jest świetnym motocyklem, tylko mówię, no według mnie to jest taki trochę przerost formy nad treścią. Potem miałem Tracera 700 GT. To szyba mnie tam strasznie zawiodła, ta oryginalna szyba, tragedia, po prostu łeb mi na wszystkie strony latał. Po Tracerku, po dziewiątce, jak wsiadasz na siódemkę, to siódemka nie jedzie. Ma bardzo dobry silnik, ale to jest mniejszy, że nie można się cudów spodziewać, ale jednak wolę trzycylindrowy silnik dziewiątki. Czyli tam znowu ocena 1,6 to też tak bym dał 4,5. Ale to tylko dlatego, że jeżdżę z lepszym silnikiem, bo gdybym patrzył tak obiektywnie, to jest bardzo dobry sprzęt. To tam spoko, spoko piąteczkę mogę mu wystawić. Bardzo wygodna pozycja, dużo wygodniejsza niż na małej siódemce. Mała siódemka to jest tragedia dla mnie pozycja na tym motocyklu. W ogóle nie wiem, jak można tym jeździć gdzieś dalej. Nie wiem, jak Luczyn tym jeździ. Nie wiem, jak Luczyn tym jeździ tą siódemką małą, bo naprawdę masakra jakaś jest na dłuższej trasie, na siódemce. Potem jeździłem Tracerem GT 900 i to jest mój lider. Wygrał całą konkurencję. Pozycja, lekkość, prowadzenie, ten nowy TFT zegar, kanapa. Mam wrażenie, że jest też minimalnie niższy niż poprzednik. Tam może parę milimetrów, może przez to, że inaczej jest kanapa, inaczej wygląda, jest trochę węższa może, dlatego tak miałem wrażenie, że wygodniej jest dla mnie, niskiej osoby, na Tracerze. Absolutnie nie czuć żadnej, no jak rowerkiem, jak moją dziewiątką. Świetny, 5 z plusem, pod każdym względem. Quick shifter świetnie działa, naprawdę świetny sprzęt. Potem jechałem Super Tenere 1200. No to Super Tenera to dla mnie to jest taki duży Tracer 700, <laughs> czyli no dwa cylindry, więc dlatego to podobieństwo, dwa cylindry. Taka galareta, no bardzo wygodny, komfortowy, taki krążownik na dalekie trasy, cudowny sprzęt, ale nie zrobił na mnie wrażenia żadnego, ponieważ ja nie lubię takich motocykli za bardzo. No poza Tracerem, czy tam 900, czy może Tigerem, no to tego typu motocykle tak średnio mnie interesują. Tigera i Tracera lubię dlatego, że ma trzycylindrowy silnik i to jest w zasadzie ich zaletą, że to jest taki zapierdalający turystyk. A Tenera, no taki kloc, chociaż też jest bardzo poprawiony, bo Andrzejka Tenerką jak jeździłem, to ona była strasznie ciężka. On chyba prawprawdopodobnie miał ją podkręconą wyżej, żeby może, nie wiem, wyższą kanapę, bo ja tam jak wsiadałem, to w ogóle, żeby do ziemi dosięgnąć, to tam z 20 cm miarkowało, także zdziwiony jestem ja, że tutaj na tą siadłem i wszystko grało. Także on coś tam musiał mieć z tym zawieszeniem i z wysokością kanapy musiał mieć pokombinowane.
No i to w zasadzie tyle. No FJ-em nie jeździłem, małą siódemką, no to co tu tam recenzować, jak tym jeżdżę często. No i wróciłem z powrotem do Nikena. No i Niken jest motocyklem, który też przypomina trochę Tracera GT, chociaż to ta masa jest rzeczywiście inna na górze i tu jest bardzo szeroka kanapa, bardzo szeroki zbiornik i ja już nie sięgam do ziemi na tym motocyklu, tylko czubkami palców. No i czuję się po prostu przez to trochę mniej komfortowo, no bo to cofanie czy coś, no to takie jest, no niefajne. No źle się czuję, jak gdzieś bym w kolejnie stanął, to by mi powietrza zabrakło i gleba, nie? Więc dlatego ten Niken, jak się na nim Niken, jak się na nim siedzi i jedzie, to świetnie, ale jak miałbym go kupić, no to bym go nie kupił. Testówkę fajnie, że mogę skorzystać z testówki. Dziękuję Yamasze że nam pozwolili na dłużej wziąć te motocykle i potestować. Świetna ekipa w Poznaniu, polecam. Od szefostwa po pracowników, naprawdę dobrali się fajnie. Mili, sympatyczni. No jak widać, wystarczy poprosić i na przykład jazdy dla nas nie były problemem. Załatwieniem jazd dla nas w sensie grupy motovlogerowej tu z Poznania. Tak nazwaliśmy naszą grupę. No i to w zasadzie tyle. Jedziemy teraz do salonu Yamahy oddać sprzęty i wracamy na swoje ulubione. Także dziękuję za uwagę. Narazka.